Cześć! Zapraszam Was do obejrzenia mojego mini vlogmasu, w którym pokazuję Wam różne momenty z mojego przygotowania do świąt, a także otwieram dwa kalendarze pielęgnacyjne, codziennie jedno okienko z drogerii D M, seria Balea i Alverde. Dekorowaliśmy już okno w dużym pokoju, bo trzeba to było zrobić, zanim postawimy choinkę. Zazwyczaj kończę moje mini vlogmasy otwieraniem kalendarzy adwentowych, ale tym razem zrobię to teraz, ponieważ później nie będę miała jak. W kalendarzu od Balei, tak, dzisiaj otworzyłam dobre okienko, znajduje się taka saszetka z maską do włosów, jest, jej jest dwadzieścia mililitrów, czyli to jest w zasadzie taka jedna porcja na moje włosy. No, zobaczymy, akurat dzisiaj może ją właśnie nałożę i przetestuję. A w kalendarzu od Alverde znajduje się też saszetka i jest to płyn do kąpieli, szesnaście mililitrów. Też ewidentnie jest to jedna porcja. Muszę teraz wyjąć wszystkie obrusy, które zamierzam po-, położyć na stole przez święta, bo nie będę miała dostępu do szuflady z obrusami, jak postawimy choinkę. Na wszelki wypadek szykuję więcej, żeby potem nie było problemu w razie jakiejś awarii, bo nie będę miała jak wyprać i wysuszyć w czasie świąt. A w garnku gotuje się zupa z zielonego groszku. To jest groszek z puszki wlany z całą wodą, do tego trochę wywaru dodane. Na końcu go dosłodzę, dosolę, do, dosypię pieprzu i mm, zblenduję. Zamrożę, żebym miała na pierwszy dzień świąt po prostu już tylko do odgrzania. Pszenicę na kutię namaczam w wodzie, y, natomiast bakalie pokroję i zaleję je rumem roz-, rozcieńczonym wodą. Posiekałam orzechy włoskie, migdały, orzechy laskowe i dołożyłam je do miski. Bombki z piwnicy czekają na choinkę, zupa stygnie, bakalie na kutie się moczą. A ja dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu. Zachęcam Was do subskrybowania kanału i zapraszam na kolejne vlogmasy. Do zobaczenia, pa!